Zdecydowałam się na udział w projekcie Fundacji Izabeli Jarugi-Nowackiej, ponieważ to projekt, który wspiera różnorodność i równość, a biorą w nim udział ludzie pełni energii i z otwartymi umysłami. A sama Izabela Jaruga-Nowacka wiele robiła dla innych i to było bardzo inspirujące.
Chciałam ci powiedzieć, że pięknie wyglądasz.
<laughs> Bardzo dziękuję. Tak, to bardzo amerykański początek.
To jest bardzo amerykańskie. You look beautiful. I teraz tak, czym się różni mentalność Polaka od mentalności Amerykanina w mieście Capital City, Washington?
Powiedziałabym, że przepaść jest ogromna, kolosalna. Natomiast może zacznę od tego dobrego samopoczucia i od tego powitania, bo to jest też bardzo specyficzne i też pokazuje właśnie tę przepaść, jaka dzieli Polaków w ogóle od Amerykanów. Dlatego, że to nie chodzi tylko o to, żeby sprawić komuś przyjemność, tylko chodzi o to, żeby pokazać, że ja się dobrze czuję, żeby się pochwalić tym, że ja potrafię się uśmiechnąć i no, jestem po prostu zadowolona, szczęśliwa, czyli zdrowa, tak.
Czyli zdrowa, też i zdrowa.
No, w tym kontekście właśnie, że jest wszystko okej, tak. Oczywiście Polacy zarzucają Amerykanom, że są w tej spontaniczności, w tej sympatyczności wobec innych sztuczni, ale ja naprawdę uważam, że Amerykanie tacy są.
Sztuczni.
Najbardziej nam w Polsce, Polakom i Polkom, bo stawiałabym mocny akcent na kobiety, najbardziej brakuje właśnie takiego pozytywnego myślenia, takiego optymizmu, no takiego poweru po prostu w tym codziennym działaniu.
Mhm. Na kobietach. No ja też. Nie mamy narzędzi do tego.
Ale to nie chodzi o narzędzia, to musimy to w sobie znaleźć.
No nie, musi być cały... Ja, ale gdzie?
Ja nigdy nie zapomnę, jak kiedyś, ale to było dawno temu, to jeszcze było przed moim wyjazdem do Stanów Zjednoczonych na placówkę. Pracowałam w telewizji publicznej i przyszedł jakiś reporter z jakiegoś kolorowego magazynu, żeby ze mną porozmawiać. No i pyta mnie o coś tam, jedno, drugie, trzecie pytanie i ja na wszystko odpowiadam, no dosłownie, z takim entuzjazmem i ach, i och. I on tak popatrzył, pani to jakaś dziwna jest. Mówi do mnie, wszystko się pani podoba, ze wszystkiego jest pani zadowolona, no w ogóle przecież tak nie można. Tak? To co ja mam napisać? Ja mówię, no, napisać zgodnie z prawdą, tak? Że jestem, no dokładnie, podchodzę do wszystkiego w ten sposób. Znaczy w każdej najgorszej sytuacji można znaleźć jakiś pozytyw, to znaczy przynajmniej, no okej, no może trochę przesadziłam, no dobrze, ale chodzi mi o to, że nie ma sytuacji bez wyjścia i nawet jeśli nam jest nie tak, że nawet, nie wiem, zdrowie nie domaga, to może mamy wspaniałych przyjaciół. Albo jeśli na przykład w pracy mało zarabiamy, to może jesteśmy szczęśliwi w domu. No, chodzi o to, że gdzieś trzeba szukać tych jaskółek, tak? No, tej radości. I Amerykanie to właśnie mają. Amerykanie i Amerykanki od najmłodszych lat uczą się w szkole kilku podstawowych rzeczy, których nie ma w polskiej szkole. Po pierwsze, uczą się współpracy, czyli pracy w grupie, tak, no takiej konstruktywnej pracy w grupie, a po drugie uczą się prezentacji publicznych.
Mhm. I nie ranienia się.
Oni uczą się występowania, uczą się mówienia, uczą się tego, jak ważne jest to, jak ja wyglądam i co ja mówię, jak to mówię, po to, żeby przekonać innych do swoich racji. Dlatego, że już od najmłodszych lat mają zajęcia, gdzie są grupki, podgrupki, pracują na projektach, nad projektami, które potem muszą prezentować i muszą bronić tych projektów przed resztą klasy. I to jest od najmłodszych lat.
Ja od razu poznaję osobę, która mieszkała za granicą, ponieważ ta osoba idzie z innej nogi. Ona idzie ręka, noga, ona idzie po coś do ciebie, prawda? Po uśmiech, po informację, po cokolwiek. Jeżeli pójdziesz do Polaka normalnego szybkim takim krokiem z takim czymś, to on się cofa. Się cofa jak pies. Oczywiście, znaczy nie mówię tego bezpośrednio, że tak jak na psa idziesz, to pies się tak, mały szczeniak, on się tak cofa, prawda? I w ogóle nie mamy tej mowy, języka ciała pozytywnego.
No więc właśnie.
Jesteśmy skuleni, zgarbieni, prawda? Ręce w kieszeniach. Klucze i ręce trzymamy w kieszeniach, po prostu, wiesz. I my znękani jesteśmy, ramiona do dołu.
No tak, absolutnie. I pod tym względem Amerykanie są zupełnie inni.
Ćwiczą.
To widać, no oczywiście ćwiczą, ale ćwiczą właśnie w szkole.
Pamiętaj, że ćwiczą.
To nie są, nie chodzą na specjalne kursy, choć oczywiście też, co jest bardzo specyficzne, większość firm w Stanach Zjednoczonych, wszyscy politycy, nie mówiąc o dziennikarzach, wszyscy przechodzą szkolenia, ćwiczenia, więc wiedzą, co to jest język ciała, wiedzą, jak ten język ciała wykorzystywać, jak budować swój wizerunek.
Ćwiczą.
I to jest absolutnie, moim zdaniem, duża lekcja do odrobienia w Polsce. Ja jestem, zresztą to chyba słychać, widać i czuć, że ja jestem absolutną fanką Ameryki. Tam jest zupełnie inne pojęcie demokracji niż w Polsce, dlatego że nam wydaje się, że demokracja to znaczy, że każdy może robić, co chce. Natomiast Amerykanie uważają, że demokracja to znaczy szacunek dla innych, zostawienie przestrzeni i przede wszystkim zgoda na to, że część moich praw Oddaję większości.
Szacunek. No. Amerykanie strasznie kruszą. Oni kruszą w restauracjach, kruszą na ulicy. Strasznie jest koło nich dużo odpadów. Oni siedzą.
Brak znajomości zasad savoir-vivre jest zdecydowanie, absolutnie cechą powszechną w Ameryce.
O, i tu żeśmy u nas absolutnie
Tak, to znaczy po prostu nie znają savoir-vivre, nie wiedzą, jak powinny być ułożone sztućce, które sztućce są do czego.
nieznaną. Jest to cecha. Ale jedzą inaczej.
Ja nawet, ponieważ kiedyś popełniłam taki tekst do książki Grzeczność nasza i obca, to tam tekst o Amerykanach i tam przywołałam przykład z takiego bardzo poważnego i eleganckiego przyjęcia i obok mnie siedział dżentelmen z Alabamy czy z Arkansas, już nawet w tej chwili nie pamiętam.
Oj, piękna książka.
W każdym razie, no to nawet nie o to chodziło, tylko chodziło o to, jak on się zachowywał przy stole, bo to, że najpierw skorzystał z mojego talerzyka do pieczywa, które stało po mojej lewej, tak, a po jego prawej, więc on nie wiedział, no to przecież wiadomo, że ja mu nie zwróciłam uwagi.
W takich dużych butach. Ale to oni zawsze mają strasznie duże stopy. Nie szkodzi.
To, że sięgnął
Kiedy wziął talerz, to już było gorzej.
po mój kieliszek, tak, <laughs> nie, no to było po prostu śmieszne. On rzeczywiście nie wiedział, co ma zrobić z tymi wszystkimi sztućcami, ponieważ kolacja była wydawana przez Europejską Fundację, więc no to było śmieszne. Tak, no to tego rzeczywiście Amerykanie nie potrafią, ale za to mają głęboko zakorzenione poczucie wolności i naprawdę takiego dążenia do tego, żeby no, robić wszystko, żeby być szczęśliwymi. Naprawdę, ja będę wracać do tego. Ale także kolejna rzecz, która mi się bardzo u Amerykanów podoba, działają społecznie. To znaczy wolontariat w Ameryce jest absolutnie, absolutnie podstawą wszystkiego.
Tak, to jest po prostu kolejka wolontariuszy. Niesamowite, do wszystkiego.
Tam bez wolontariuszy większość nie tylko fundacji, organizacji, stowarzyszeń by się zawaliło, ale także poważnych instytucji innych. Wolontariusze są w centrach informacji turystycznej, w muzeach i tak dalej.
Wolontariusze wszystkich krajów, łączcie się.
Więc to jest naprawdę bardzo ważne. I muszę powiedzieć, że ja jak pisałam książkę o drodze 66 i jeździłam tą drogą w tej i z powrotem, bo w sumie 3 razy przejechałam, bardzo dziękuję, to no właśnie to było dla mnie tak ważnym odkryciem, że bez względu na to, czy mieszkasz w wielkim Nowym Jorku, czy we wspaniałym Waszyngtonie, czy mieszkasz w Pipidówie Dolnej, gdzieś w Oklahomie, jednym z najbiedniejszych stanów, czy gdziekolwiek, poczucie twojej wolności jest dokładnie takie samo.
Czytałam książkę. Największy przełom w historii Ameryki to jest to, że Mulat, bo taka jest prawda, jest prezydentem, że to osoba Afroamerykanin jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, w których Murzyni uzyskali prawo wchodzenia do knajpy dla białych w 1963 roku.
Mało ludzi zwraca uwagę na ten fakt, że prawa wyborcze Osoby o czarnym kolorze skóry dostały zdecydowanie wcześniej niż kobiety w Stanach Zjednoczonych. I to jest
A do tego stopnia, tak?
absolutnie naturalna tendencja, że najpierw Afroamerykanin czy mulat, tak, został prezydentem amerykańskim, a dopiero potem zostanie prezydentem kobieta.
I chciałam cię zapytać, czy sądzisz, że kiedykolwiek chętnie ten kraj zaakceptuje związki partnerskie?
No ja głęboko wierzę, że tak, bo jestem niepoprawną optymistką i idealistką, ale to nie będzie łatwe, dlatego że jest strasznie duża droga przed nami. Znaczy my mamy wiele do zrobienia, żeby tłumaczyć, co to jest. Naprawdę, ja wiem, to, że edukować ludzi to jeszcze...
Nie, i zaraz pan Władek powie, co jeden drugiemu robi, kochana. Wiesz to, żebyś nie wiem, jak rozmawiała.
Nie, ale to nie o to chodzi. Nie, ale między innymi również w ten sposób, żeby tłumaczyć, że jeśli mieszka kobieta ze swoją matką i wychowuje samotnie dziecko, to to też jest związek partnerski jednopłciowy.
W szkole.